Hejka wszystkim, witam Was na moim kanale. Poznajcie nowego osobnika mojej rodziny, czyli Shimmer. Mam nowego kotka, niestety Belli już z nami nie ma od dłuższego czasu w sumie, ale na YouTubie jeszcze Was o tym nie poinformowałam. Także to jest Shimmer. A więc dzisiaj Back to School dwa tysiące dwadzieścia trzy dwa tysiące dwadzieścia cztery, także zapraszam do oglądania. Shimmer będzie mi dzisiaj pomagać w nagraniu odcinka oczywiście, bo przecież to jest taki super pomocnik. Yy, Myślę, że ten film będzie dość krótki, bo w tym roku zakupy są też krótkie. <laughs> Krótkie, no wiecie, małe. Tylko zeszyty i kilka rzeczy, bo w sumie wszystko mam, więc po co kupować. Więc zaczynajmy. Najpierw Wam pokażę zeszyty. Więc mamy trzy duże. Shimmer, podobają Ci się? Tak uważasz? Pierwszy zeszyt jest to taki, z takim krajobrazem. I on będzie, myślę, do matematyki. Chciałam kupić grubszy, ale czy ja bym to uniosła w plecaku? Nie sądzę. Następnie mamy takie dwa i on, one będą do chemii i biologii, bo pomyślałam, że w sumie lepsze będą duże zeszyty. I tutaj jest jeden taki z misiem i z tyłu też ma w sumie misia i widzicie, tak fajnie się odbijał światło. I drugi jest też z misiem, ale pod wodą. Ciekawe, ciekawe. I te rzeczy są z Auchan, w sumie jak co roku. E, następnie, uwaga, uwaga. Musimy, musimy się posunąć. Okej, więc w sumie schowała się pod stołeczkiem i nic więcej, także to na tyle byłoby z niej w tym filmie. Ale kontynuujmy. Mamy tutaj zeszyty. Tutaj jest do religii. Ma trzydzieści dwie kartki. Taki zwykły. Następnie jest taki i on jest z Biedronki. Czarny. I planowałam go, żeby był do historii. Następnie, czekajcie, bo coś mi się tutaj... Mamy cztery, raz, dwa, trzy, cztery, jednak pięć, sorry. Zeszyty Oxforda. Nie wiem, po co ja kupiłam tyle jak... Nie wiem, ja to z zeszytami mam jakiegoś fioła. Tutaj są takie dwa kolorystyczne niebieskie. Wszystkie są w kratkę. Później są takie dwa kolorystyczne różowe. Kupowałam kolorami, żeby wiecie, było tak fajnie, estetycznie. I ostatni jest e, biały. Więc to są zeszyty Oxforda i one były wszystkie z Biedronki. Następnie mamy taki zeszyt i on jest również z Biedronki, taki roślinny. W sumie jest taki fajny motyw. Następnie mamy kolejny motyw roślinny, tylko bardziej zielony, też spoko. E, tutaj jest taki z jakimś ptactwem. Różowy, taki satynowy. Fajnie się to odbija wszystko światło, fajnie się to prezentuje. E, następnie jest zeszyt do angielskiego Oxforda, ale nie wiem, czy go użyję, czy nie, bo wiecie, ja to sama nie wiem, jaki zeszyt wybrać. Następnie jest taki i ten wiem, że będzie do polskiego, bo jest w linie. Widzicie, jak mi ułatwiła zadania? No naprawdę.
W tym roku bym powiedziała, że bardziej taki mam motyw rośliny, taki zwierzęcy. I ostatni zeszyt jest z Auchan, z takim listkiem. I patrzcie, jaki on robi efekt show, jak się odbija w ogóle. No. Wzięłam go ze względu tylko na wygląd, na nic więcej. I tak, on ma dziewięćdziesiąt sześć kartek i jest w kratkę. Ja w ogóle nie lubię takich grubych, ale wzięłam go, bo taki ładny, no to wiecie. No. Następnie mamy piórnik i on jest Action. Yy, taki różowy, z tygrysami złotymi i jakieś księżyce, coś takiego. Ciekawy, ciekawy. Shimmer, co robisz? Nie wiem. Następnie mamy taśmę klejącą. Na pewno się przyda. Później mamy ołóweczki. Em, zakreślacze. Nie pamiętam, skąd one są dokładnie. Różowy, żółty, zielony i pomarańczowy. A następnie mamy korektory. W sumie jak co roku, korektory się zawsze przydadzą. Kolejne korektory, tylko że w tasiemce, one są takie fajne, bo nie trzeba długo czekać, aż się, wiecie, aż zastygną i można szybko pisać. Kolejną rzeczą jest zestaw geometryczny, taki elastyczny. Te linijki wyginają się w różne strony i wiecie, nie ulegną przekształceniu, czyli się nie zmi-, nie złamią. Eee, I z Auchan to jest. Zostały nam jeszcze dwie rzeczy i to są takie sweet rzeczy, bym powiedziała. Zakładki indeksujące dwadzieścia pięć arkuszy w bloczku. Zobaczcie, jaki sweet. Różne jakieś pieski, jakieś, nie wiem, jednorożce, ja nie wiem. Ja nie wiem, co to jest. Um, ja też nie wiem, co Shimmer robi za bardzo. Poczekajcie, bo muszę ją wypuścić. I ostatnią sweet rzeczą jest temperówka różowa królika. No zobaczcie, jaka mega i też z Auchan. I to by było na tyle.